Mhm, dobra, to już zaraz nagrywamy. Volume na jeden. A, dobra, to się nagrywa. Siemanko, tutaj wakacje, a jak wakacje to oczywiście ja, czyli Misowskyy. I tak, znaczy, nie, nie jestem taki głupi, że w trakcie nagrywania to mówiłem. Ja to powiedziałem specja- specjalnie jak coś. Dzisiaj gramy w Speed Simulator, albo bardziej można powiedzieć Speed Run Simulator i na miniaturce jest taki e, fajny George. E, jest taki e, fajny George, który ucieka przed Piggy. I w ogóle fajna jest animacja e, skoku. I ogólnie to jest taki jakby clicker simulator, a nie jak po prostu e, Speed Legends to było chyba tak. No tamten jakby można powiedzieć a la Speed Simulator, który nagrywałem, to po prostu biegałem i zdobywałem. A tutaj jest taki clicker i jak e, właśnie ja teraz klikam, przestaję klikać i jak widzicie nic nie dostaję. No i teraz po prostu stoję i to jest taki jakby kliker, jak widzicie. E, może być bardzo głośno moja myszka, za to sorry. I w ogóle dzisiaj chyba będę nagrywał, e, znaczy nagrywał, wysyłał czwarty odcinek z Fortnite'a, gdzie odblokowuję nowego skina, ale nie powiem wam jakiego, to jest jeszcze tajemnica. Tylko e, nie wiem, czy nie będę musiał usunąć e, tego filmu z karnetem bojowym, ponieważ e, mogę się pomylić w kolejności e, właśnie, o kurde, mam jakiegoś laga. O co chodzi? Halo? W ogóle macie tak tro, trochę głos e, zrobiony. E, tutaj volume jeden i w ogóle tutaj ściszony, tak? Więc zbytnio tego nie zobaczycie. Mhm. A wy tak na serio? Okej. Mam jakieś e, problemy techniczne na odcinku. Jak widzieliście, tam był taki słodki George, ale e, nie, nie, nie było widać, że uciekał przed Piggy. Na, jak wchodzisz do tej gierki, e, to właśnie widzisz to. Ale naprawdę, taki fajny, słodki George. E, jest jakiś wyścig i z tego co wiem, bo znam to, znam tą gierkę z YouTube'a, nie znalazłem jej sam i w ogóle ten. Po prostu chciałem to nagrać, bo naprawdę mi się gierka spodobała. E, taka fajna giereczka i jak mogliście zobaczyć na początku odcinka, e, to zbytnio w to nie grałem i sobie ponabijałem jak YouTube, tak samo jak youtuber, czyli Plebsu, bo, bo u Plebsa to znalazłem. Tak, lubię go oglądać. Każdy ogląda kogo chce, ok?
Ja właśnie niektóre gierki, można powiedzieć, zgapiam. Po prostu większość gierek na moim kanale ja sam, ja sam znalazłem. E, też gierki są, e, które e, zyskują popularność i w nie po prostu gram. Na przykład Jailbreak, no oczywiście, że nie zgapiłem, po prostu jak po gierkach szukasz, no to Jailbreak jest całkiem wysoko w tabeli i e, właśnie możesz go zobaczyć. E, więc nie mówcie, że na przykład gierki typu Jailbreak e, zgapiłem. No ale ta, ta gierka jest taka, można powiedzieć, zgapiona, ale po prostu mi się bardzo spodobała gierka. Nie robię e, nic, znaczy można powiedzieć, że ten pomysł na nagranie tej gierki, bo ta gierka nie jest gdzieś wysoko i mam nadzieję, że będzie, bo naprawdę fajna gierka. Kiedy wyszukałem tę grę, to bardzo łatwo się ją wyszukuje. Speedrun Simulator, po prostu wiecie, o co kaman. E, a dobra, nie mogę podwójnego skaku, zapomniałem. E, bang. No nie, ja to przeskakuję, nie, ja nie mogę skakać. Ludzie, ja nie mogę skakać. W ogóle zobaczmy, za ile Robuxów jest V I P. dwieście czterdzieści dziewięć Robuxów kosztuje V I P. Okej, okej. I e, niedługo może być Survive the Killer i nareszcie trafiłem. Za czterdzieści trzy sekundy e, mamy właśnie, w ogóle za, zapominam klikać, o matko. E, bo ja się przyzwyczaiłem do tego Speed, Speed Legends, czy jakoś tak się nazywała tam ta gierka, że ja biegałem i to farmiłem, a tutaj jest taki jakby kliker, ale okej. Za dwadzieścia pięć sekund jest wyścig, e, w którym e, e, wystartujemy. Tutaj dwa rebirthy, you can e, no rebirth. Mogę rebirtha? Ale czy wy tak na serio? Nie, po prostu zagrajmy jeden wyścig. E, jeśli uda nam się go wygrać, no to e, będzie mega fajnie, ale i tak e, zbytnio nie mam dużo, bo mam dwa tysiące, jeszcze sobie zrebirtuję i będę miał zero. A, i przy okazji będę mógł e, właśnie kupić e, jakieś, e, jakieś, jak to się mówi, e, pety. Jak to kupię, to właśnie tracimy naszego speeda. Dobra, ja tego na pewno nie wygram, ale chciałbym mieć co najmniej trzecie miejsce. Nie! Ej, w sumie bym, bym doskoczył, ale gdyby mi się, gdyby mi się klikło, znaczy kliknąłem, ale gdy, gdyby mi się to wczytało, że kliknąłem spację, to bym może miał trzecie miejsce. Ale okej, tak się nigdy nie stanie. No i chłop ma dwadzieścia k, naprawdę. Mógłbym go przecież ścignąć, chyba że to jest ten typ.
To nie jest chyba ten typ, bo on jest na jakichś światach. Ja, ja mam tutaj takie trochę zasłonięte, ale stąd widać, że on ma dwadzieścia jeden rebirthów. What? Co jest? E, Okej, moi drodzy, idziemy po pierwszego rebirta. E, nie wygrałem żadnego wyścigu, ale idę po rebirta. Będę miał jednego re rebirta, potem piętnaście k speeda. Rebirth. O matko, ale teraz wolno, ale ej, jest plus, bo, bo wtedy było, było po, po trzy, teraz aż po cztery, więc aż jeden więcej, więc opłaca się robić rebirty. W sumie i tak jeszcze jeden plus piętnaście k speeda, no to mogę iść na e, taki jakby można powiedzieć parkour, bo piętnaście k speeda trzeba mieć chyba minimum, aby przejść ten parkour e, i ten parkour cię zaniesie do następnego świata. I w ogóle tutaj jest policjant taki. Najlepsze jest to, że tutaj mamy pety, nie? I można je upgrade'ować z tego co wiem. Całego odcinka zbytnio chyba nie oglądałem, ale wiem, że można upgrade'ować pety, że jak na przykład mamy pięć jakichś commonów, to możemy je zamienić w złoto e, i dajmy na przykład z, z pięciu daje nam osiem. I to jest, i ma taki złoty styl jakby. I to jest właśnie fajne w tej gierce. No dobra, dobra, moi drodzy, kupimy tego pierwszego peta, aby jeszcze szybciej mogliśmy e, właśnie e, zbierać. I uwaga, co mamy? E, to jest za pięćset jabłko. Jabłko, o matko, jajko. Tutaj mam za pięć tysięcy, za trzy tysiące. Mam tutaj za... Ja trafiłem chyba kota? Nie, trafiłem baby chica, ale dobra. E, pyk, equip. No i ile nam teraz daje? siedem, siedem speeda, więc e, spoczko, spoczko, ale naprawdę chyba najrzadszy teraz stąd. A nie, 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 przepraszam. E, właśnie myślałem, że najlepszy stąd jest. E, a w ogóle trzeba mieć dwa rebirty, aby to... Nie gadajcie, że trzeba mieć dwa rebirty, aby to kupować. Nie, dlaczego? Ej, ja mam tylko siedemset speeda, poszło na wyścig. Myślałem, że Ninja jest najrzadszy, ale tutaj mamy Epic osiemdziesiąt procent, więc możemy naprawdę szybko go zdobyć. Jakiś Batman. Potem mamy Legendary, co to jest chyba Flash albo Spider-Man, ale Godly. Nie wiem, co to jest za postać, bo w ogóle mogę też, znalazłem ostatnio na Robloxie taki tryb młodych tytanów w Robloxie, czyli jak na, mamy na przykład Czy ja nagrywałem coś, że możemy się w kogoś zmienić? W ogóle patrzcie, ma, mam wallhacka. Wallhacka, nie, wallhack to było widzenie przez ścianę. No po prostu, wiecie, mogę przechodzić sobie przez ścianę. No nie! Ej, tutaj musi być, tutaj musi być tak trochę dużo. Trochę dużo. W ogóle jesteśmy na innym ser- serwie. Co każdy już wie od paru minut, bo widzieliście, jak mnie zrekonentował. Czekajcie, speed siedemdziesiąt. Ale tryhardy. Ale tryhardy. Ale try... Nie, nie, dobra, to jest takie... To jest takie... E? What? What? Okej. Okej. Ile gościów to grał? Nie umiem tego przeliczyć, ale wy to możecie oczywiście przeliczyć, e, widzowie. Nie! No chciałem tego speeda, mi nie dało. Dobra, idę po następnego peta, bo się wkurzam. I dobra, pecik, dawaj, jajeczko i to samo. Nie mogę zupgrade'ować, ale plus dwa speeda kolejne. No dobra, kup, dobra, robimy sobie taki mini opening. I w ogóle Ninja Masters niedługo po raz trzeci może się pojawić na kanale. Nareszcie mam coś innego. I można mieć trzy maksymalnie chyba. No to kupię jeszcze jedno, będę miał e, mniej speeda, a w ogóle teraz po czternaście sobie daję. Czy mogę zupgrade'ować? Mogę zupgrade'ować? Equip? Golden! Baby Chick Golden, czyli trzeba mieć trzy takie same pety. No i teraz po czternaście mi daje tak czy siak, ale trzeba mieć trzy takie same pety, aby stworzyć jeden golden, bo miałem, miałem trzy, trzy baby chicki, co nie jest aż takie rzadkie, więc bardzo fajnie. O nie, wtedy nie popełnię tego błędu, znowu zapomniałem, że mam mało speeda. Nie chciałem popełnić tego błędu znowu, że będę od razu przy tym. Ale dobra, robimy sobie opening. Prawie kończymy, więc sobie opening jak najbardziej zrobimy. Wiem, że to jest bez sensu marnowanie, ale w wyścigach zbytnio tutaj nie będę brał udziału. Ej, dajcie jednego kota. Dajcie jednego kota. Please, kot. Kot, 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 kot. Kurde, baby chick. Ja nie chcę baby chick, ja chcę kota. Ej, bo ja nie wiem, ile mam speeda. O czemu baby chicki? Czemu mi małe kurczaki daje? Teraz szybko spamić, aby, aby mieć na jajko.
Czekajcie, mamy chicken? Mamy chicken trzy, mamy dwa. Okej. Okej. Okej, okej, okej. A i to daje cztery speeda. Dobra, jak to daje cztery speeda, to bierę. Czemu by nie? No i szybko spamić! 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 Jest! Dobra, mamy kota, mamy kota, mamy kota. E, mamy kota upgrade. Mamy złotego kota. Equip. Delete. Delete, tego nie potrzebuję jeszcze. Da, dajcie jednego chickena, bo tutaj z tego co wiem trzy, trzy pety max. Jeden chicken. Nie, bej, nie baby, nie baby chick, tylko w ogóle to mi się kojarzy z chicką. Jest, dobra, chicken mamy. E, tylko na szybko jeszcze usunę e, baby i upgrade'ujemy i mamy trzy złote pety. Ile nam to daje? dwadzieścia sześć na jedno kliknięcie, no to w ogóle można tutaj kupić autoklikera za sześćset robuxów chyba, ale tego nie będę kupował, bo po co? Ale fajnie, w tym, ten odcinek już ma nawet sens, bo co prawda nie wygrałem niczego, ale dzięki temu openingowi wiedziałem, że się opłaca. Mamy trzy złote pety i teraz tak szybciej możemy już e, farmić sobie, e, więc idźmy na rebirta. Tak, zresetujmy sobie wszystko, abym nie mógł kupować żadnych lepszych petów. Ale, ale, ale będę mógł jeszcze więcej, znaczy chyba o jeden więcej, czy tam o dwa więcej, ale i tak mam złote pety, więc to szybko pójdzie. Jak widzicie, już tak szybciej biegam, a ledwo co minęło chyba pięć sekund i teraz prawie piętnaście sekund. E, nie, nie chcę startować, e, nie, nie chcę startować. Startować będę w następnym odcinku z tej gry. Następny odcinek z tej gry, nie wiem, będzie za miesiąc. Nie no, za miesiąc, nie wiem, ale następny odcinek z tej gry może się pojawić jutro, może nawet dzisiaj. I w ogóle Hello Neighbor, no tak cztery odcinki, tak można powiedzieć, umarło, ale dzisiaj postaram się nagrać odcinek, tak. Postaram się nagrać odcinek, bo Hello Neighbor na moim kanale, można powiedzieć, umiera, bo teraz zbytnio tego nie nagrywam. No i dobra, mam dwa rebirty z tego co wiem, e, więc bardzo dobrze, że mam te dwa rebirty. piętnaście, co to jest? Earn double speed. piętnaście minut, siedemdziesiąt dziewięć, pół godziny, sto dwadzieścia cztery godziny. Lifetime. Ej, dobra. Lifetime to jest chyba, że w ogóle w ogóle ci się nie kończy za czterysta robuxów, więc więcej niż autoclicker chyba. Bo tutaj mamy dwadzieścia dwa k speeda. Za siedemset pięćdziesiąt robuxów. A to mało jest speeda. Naprawdę, bardzo mało speeda, jak... No w ogóle jeśli masz bardzo dużo petów, to patrzcie...
Jak to się szybko zbiera. I czemu mnie wywala? Jeśli mnie po raz trzeci wywali, no to będzie chyba tytuł trzy razy wywaliło mnie. O, tutaj nasz George. E, albo będzie zbagowana gierka. Wywala, wywala ludzi. E, czy coś takiego, bo właśnie się dziwiłem, że mi w ogóle nie farmi. I, i teraz jak widzicie, tak szybciej już biegam, więc e, fajnie, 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 fajnie. Zbieramy piętnaście ka speeda i będziemy chyba mogli tam wejść. A jeśli będziemy musieli sprzedać wszystko, że to piętnaście ka speeda, no to nie gram w to więcej. Ale no, znaczy nie gram w to więcej, no. Zdarzy mi się jeszcze zagrać. Z, te, z tego trybu będą chyba tylko dwa odcinki. Znaczy minimalnie dwa odcinki, maksymalnie sześć. sześć, no to chyba za dużo nawet. Więc trzy, cztery będą. E, chyba. E, ale je, jeszcze jeden powinien się pojawić. sto trzydzieści pięć. To teraz nam da, albo nam daje więcej dzięki tym petom. O, dobra, są. Bo widzieliście przez chwilę, że ja biegałem tylko z, z, z Baby Chick? No serio, chyba tylko biegałem. Ej, co tutaj jest potrzebne, aby to mieć? Jakiś space, jakiś Candyland, jakiś, jakiś Memory Land, jakiś e, Lava Land, jakiś, jakiś e, pustynia, jakaś, jakaś, nie jakiś. Dobra, piętnaście kaspita za chwilę mamy i zobaczmy, czy możemy już tu wejść. O nie, mamy to kupić. No dobra, moi drodzy, kupujemy. A nie, zostało nam. A rebirty mamy? Pytanie, czy mamy rebirty. Mamy rebirty. Co jest? Co to jest? Czemu mnie tak jakby odbiło? E, dobra, teraz możemy sobie pograć na tym parkurze. Odcinek będzie miał chyba z mniej więcej dwadzieścia minut, abyście mogli sobie pooglądać. A nie, że jakiś e, dziesięciominutowy, bo dziesięć minut e, z nawet fajnego trybu, czyli tego trybu, no to fajnie, fajnie. Nie! To mnie nie odbija, tylko jak ja spadnę, to, to, nie, to nie jest takie coś, że mnie co, że mnie zabija, tylko to mnie cofa na sam początek. Okej. To ja sobie w ogóle zapomniałem, znaczy nie wiem czemu, ale tak mi trochę, troszeczkę ciężko, tak w, w trzech procentach mi ciężko klikać i właśnie e, się skupić na tym, bo chcę klikać z jednej strony, aby farmić, a z drugiej e, e, chcę właśnie to przejść. I właśnie przez to, jeśli klikam, e, to nie chce mi się, znaczy nie mogę się skupić E, I nie mogę tego przejść. Dobra, nie! No, naprawdę. Dobra. Bo przestałem klikać, ale mimo to no, zginąłem, znaczy zginąłem, no. Cofnęło mnie. Zaraz idziemy na jakiś jeden wyścig i tym razem powinienem przeskoczyć chociaż jeden etap, bo, bo na początku odcinka myślałem, że to będzie takie łatwe w ogóle, ale jak mogliście wtedy zauważyć, ej, jeśli spadniesz tam, to możesz się jeszcze utrzymać. Nie! Nie, dobra, wychodzę, wychodzę, wychodzę stąd. Nie, nie będę grał w takie coś, wychodzę. Nie ma tak ze mną. Dobra, dwadzieścia koła speeda. Otwórzmy sobie, za, będziemy mieli tylko dziesięć tysięcy, ale zobaczymy, czy będzie warto. Albo dobra, pięć tysięcy, dawajcie. Trzy skrzynki. Jeśli będą trzech policjantów, to super. Do, dobra, dobra, trudno. Jeszcze jeden policjant. Dawaj policjanta. Teraz nagle... Ej, to jest wkurzające! Chcę policjanta, a mi nie dają policjanta. Dobra, trudno. Wydaję cały speed, bo i tak kończymy odcinek. Na początku mi dajesz policjanty gro. Czekaj, ile to daje? To daje osiem, to daje cztery, to daje sześć, to daje siedem. Unequip. Equip. To daje osiem, to daje osiem, to daje cztery, to daje osiem, to daje siedem. To daje osiem. A co daje też osiem. Hmm. Unequip. Unequip. I załóżmy sobie tego oficera. Załóżmy, załóżmy sobie to. I to ten, i tego kota. No, myślę, że tak będzie jak najbardziej spoczko. E, jednak dwadzieścia pięć minut odcinka i w ogóle pisałem też w opisie w odcinku z Fortnite'a. Ej, czterdzieści cztery, super. E, odcinku z Fortnite'a, że e, reakcji na... W ogóle sorry za taki dźwięk, bo pewnie e, na początku gdzieś odcinka było, bo zapomniałem o tym wspomnieć, takie taki, taki dźwięk i w ogóle X teraz sobie z ciebie głupkę robię. Znaczy, nie, dobra, po prostu... Nie, miałem tyle speeda, mogłem wystąpić w tym wyścigu. Ej, ja za szybko skaczę, ludzie. Guys, ja za szybko skaczę, naprawdę. Ej, zobaczymy, czy pie, pie, pięć koła speeda wystarczy. Nie, nie wystarczy. Ła, nie, nie, nie. Ej, jeśli ja to zrobię na pięć koła speeda, no to to będzie przykre, że trzeba zrobić piętnaście tysięcy, a możesz sobie e, na luzie zrobić coś takiego. Ej, za drugie miejsce pie, e, tylko pięć koła mniej. Oczywiście chodzi mi o rejsa.
Ty, super. Dobijmy jak, jak najszybciej co najmniej jedenaście tysięcy, aby wystąpić w wyścigu. Ej, to są nawet niezłe liczby. dziesięć ka, piętnaście ka, dwadzieścia ka. I mamy szansę na trzecie miejsce, bo gościowi... Ojej, tu trzeba mieć sto ka speeda i dziesięć minut, więc będę musiał e, grać w rejsach. Ale gościowi to nawet długo zajęło, więc e, mógłbym go chyba prześcignąć. Ale tylko i wyłącznie chyba. Bo zając życie się znajdzie jakiś gościu, który będzie sobie biegał tak o i już ma zrobione. Albo trzy sekundy mu to tylko zajmie. Okej, e, jeszcze raz sorry za dźwięki myszki, jeśli są, ale nie wiem, mogą być, ale wątpię tak trochę. Szkoda, że tutaj nie ma tabeli, e, tabeli serwerowej jak w Survive the Killer. W ogóle mówiłem coś o Survive the Killer i chyba przer- no, skończyłem o tym mówić. Albo przerwa, przerwało mi coś, czy co, czy takie tam. E, nie wiem, kiedy będzie następny odcinek, jeśli tego mówię. Możliwe, że w ogóle już nie będzie, ale jak już to zrobimy. Czyli z panem Tryhardem. E, bez urazy robię, ale naprawdę jesteś tryhardem w ten tryb na Robloxie. E, I teraz tak, e, e, niektóre odcinki nagrywam na Misowskyy jeden dwa trzy, a teraz też e, Misowskyy Game e, właśnie wjeżdża. Misowskyy Game wjeżdża na Jamajku e, za czterdzieści sekund, dobra. To nie wiem, może mieć odcinek nawet pół godziny, ale bez przesady, bo pół godziny, znaczy trzydzieści trzy minuty chyba był mój najdłuższy film z Robloxa, albo ogólnie na kanale do tej pory. Znaczy chyba ciągle będzie, bo nie wiem, czy to mówiłem, ale w odcinku z autami nie wyślę, bo po prostu ja to nagrywałem z Aleksem, ludzie z kanału May, tak się pisze, czekajcie, wam pokażę. Tak napiszcie sobie, no to właśnie tam, tam Alex występował, a w sumie na tym kanale w starych filmach, na przykład Opening z Fortnite, który był tak średnio napisany, bo jak widzieliście, kto normalnie to daje wszystko bez spacji. Nie! Tak blisko! Znaczy blisko, no wiecie o co kawałek. Ajajajajajajaj, dobra, do, dobijmy dwudziestu pięciu tysięcy i otwórzmy trochę więcej jajek, albo co najmniej trzydziestu tysięcy. Jeśli trafi nam się trzy razy ninja pod rząd, to po prostu kocham tą gierkę i będzie co najmniej cztery odcinki chyba. Ale wątpię, aby to się stało, bo w ogóle w długim czasie nawet e, robią te winy, więc bym mógł ich prześcignąć, ale teraz wydam, bo na ninja jest pięć procent. Kupiłem to, kupiłem to.
Detektyw. Da- dawać jednego detektywa. Nie policjant. No nie, teraz nie chcę oficera. Robimy opening oczywiście teraz. Taki malutki, taki ala opening z Brawla. Nie. O matko. Ja kiedy chciałem policjanta, nie daliście policjanta. Ta gra jest zła. Upgrade. I złoty oficer i na... Unequip. Equip. Teraz to nam daje osiem, osiem. Albo dobra, dajcie, dajcie byle co jeszcze poza policjantem. W ogóle nie spojrzałem na mojego speeda, pewnie mam mało. No mówię poza policjantem, a mi dają chamy policjanta. O nie, nie stać mnie. Nie stać mnie już. Nie, teraz nie chcę ninja. Znaczy ninja zawsze spoko. Ale teraz nie chcę ninja, tylko chcę albo solidera, albo detektywa. Bo jeśli coś z tego zdobędę, no to mamy złoto, aż skoro policjant dawał nam jedenaście, ten złoty policjant oczywiście mam na myśli, e, to nieźle. Po odcinku jeszcze chwilę, po farmie tak do piętnastu tysięcy chyba. Ale dobra, e, szybko nabijaj e, autoclicker. No to niezły autoclicker? O co chodzi? Ej, mi jakaś klawiatura się włączyła X D. A jak mam tu? Dobra, to mogę pisać normalnie. Sorry, bo ja coś włączyłem przypadkowo. Będę miał bardzo mało speeda, będę tego żałował. Albo nie, bo mamy detektywa, a nie jakiegoś głupiego policjanta, który mi nie jest potrzebny. Upgrade. Zupgrade'owałem. Ej, Presti. Ej, ja mam cztery, nie, pięciu już, którzy są złoci. Equip. Panie Solider, jeszcze, jeszcze na pana czas. Dobra, zostanie mi chociaż tysiąc. Nie, wkurzyłem się na te rejsy i w ogóle jest ciągle ta sama mapa. Teraz będziemy pół godziny zbierać, a cięcia nie mogę robić i już mam dwadzieścia sześć minut odcinka, a mówię, że będzie dwadzieścia pięć. Daj Solidera, daj Solidera, daj Solidera! Matko! Ja już mam takiego policjanta. O nie, zaraz mam recon, teraz mam reconent.
Reconnect mam? Mam reconnect. Error, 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 er, a, ja mam tylko tysiaka. O dobra, moi drodzy, nie udało nam się. E, poza odcinkiem pewnie zrobię tego złotego solidera. Jednak trochę więcej e, po farmie, ale e, łapeczka w górę, jeśli spodobał się film. Dzisiaj wyślę kolejny film z Fortnite'a. Nie wiem, czy wszystko będzie po kolei. Możliwe, że nie, ale dobra, trudno. Walić, walić to. E, ja sobie, ja, ja farmiący z moim złotym policjantem i złotym e, detektywem będę czekał na e, Solidera złotego i zobaczymy, czy bardzo dużo będzie nam dawać, bo jak na razie to nawet spoczko, bo czterdzieści dwa speeda, ale okej. Ja byłem Misowskyy, subscribe e, ta, ta, my kanał, e, jeśli chcesz chociaż trochę wesprzeć, bo nie mam przycisku wesprz. No dobra, to by było na tyle. Do zobaczenia i cześć. Ej, to był czterdziesty trzeci, czterdziesty czwarty, czterdziesty piąty odcinek z Robloxa. No dobra, pa. Bye. Jak, jak mówiłem, odcinek z Fortnite'a powinien być. Dobra, bo po prostu za dużo mówię. Elo.